Cześć! W dzisiejszym filmie chciałem Wam opowiedzieć o kliencie, który postanowił być niezależny energetycznie i zależało mu na tym, aby miał awaryjne zasilanie. Pomimo tego, że jest na starych zasadach, zdecydował się na rozbudowę instalacji fotowoltaicznej oraz wymianę falownika na hybrydowy z magazynem energii. Obecną instalację rozbudowaliśmy o kolejne 5,5 kWp oraz wymieniliśmy falownik na Sofar HYP15 z magazynem energii 5 kWh. Ta instalacja z magazynem energii i falownikiem hybrydowym stabilizuje napięcie w domu, dzięki czemu nawet jeśli jest zbyt wysokie napięcie w sieci, nie powoduje to wyłączenia falownika hybrydowego oraz wyłączenia instalacji fotowoltaicznej. Aby wydłużyć pracę systemu na awaryjnym zasilaniu i zwiększyć pojemność magazynu, rozbudowaliśmy go o kolejne 5,12 kWh. Dzięki temu rozwiązaniu klient może dłużej magazynować energię elektryczną oraz zapewni mu dłuższe działanie w przypadku braku zasilania z sieci energetycznej.
W pierwszej kolejności zdjęliśmy BMS, czyli cały górny moduł został odkręcony oraz rozpięty. Dodatkowo zdjęliśmy maskownicę boczną. Od góry został nałożony kolejny moduł baterii 5,12 kWh. Po lewej stronie widzimy porty komunikacyjne, które łączymy z kolejnym modułem baterii oraz przewody MC4 z wtyczkami do połączeń między bateriami. Z prawej strony jest połączenie z falownikiem oraz moduł komunikacyjny. Z lewej i z prawej strony jest dedykowany uchwyt mocujący między bateriami, aby ustabilizować ich położenie. Po podłączeniu wszystkich przewodów zgodnie z instrukcją nakładamy ponownie BMS na górną część baterii oraz po prawej, po lewej stronie montujemy plastikowe maskownice. W pierwszej kolejności uruchamiamy baterię, następnie uruchamiamy falownik, sprawdzamy, czy bateria dostała adres oraz czy falownik ją wykrywa i czy wszystko działa prawidłowo w ustawieniach.
Klient w ubiegłym tygodniu zdecydował się na kolejne dołożenie baterii. Dzięki temu rozwiązaniu efektywniej wykorzysta energię ze słońca oraz poprawi autokonsumpcję, a przede wszystkim wydłuży pracę działania na awaryjnym zasilaniu. Jeśli zgłosiłeś instalację przed 31 marca 2022 roku na starych zasadach, możesz na nich zostać. Jeżeli rozbudujesz instalację do 10 kWp, rozliczasz się nadal w stosunku 0,8 do 1. Jeżeli przekroczysz instalację fotowoltaiczną powyżej 10 kWp, Przechodzisz na rozliczenie 0,7 do 1. Jeżeli zamontujesz magazyn energii, możesz jeszcze bardziej poprawić ten wynik. Jeśli macie jakieś pytania w sprawie rozbudowy instalacji na starych zasadach, o kolejny magazyn energii lub o kolejną instalację fotowoltaiczną, zachęcam do kontaktu, zostaw komentarz lub najlepiej skontaktuj się z nami.